Każdy, kto zgłosił się do udziału w tym programie, chce wygrać, ale wygraną trzeba okupić morderczym wysiłkiem całej rodziny. Czy uda się tym razem? Przekonacie się już niebawem. Chwila prawdy i Zygmunt Chajzer.
Chwila Prawdy to program dla optymistów, o czym wiedzą nasi widzowie i publiczność w studiu. Mam nadzieję, że dzisiejsi śmiałkowie rekrutują się wyłącznie spośród optymistów. Jedziemy do Szczecina. Slalom samochodowy to nie jest wielka sztuka, ale co będzie, kiedy pod każdą stopą będzie się miało cztery kółka?
Występ w tym teleturnieju jest dla nas kolejną przygodą, kolejną zabawą. Jak się uda wygrać, to będzie fajnie, a jak nie, to potraktujemy to po prostu jako dobrą zabawę. Moja praca jest ściśle związana z muzyką. Jestem stroicielem pianin i fortepianów i uczę w prywatnej szkole podstawowej. Prowadzę zajęcia z muzyki, ze sztuki w gimnazjum i prowadzę zespół wokalny w tej szkole. Gosia jest przemiłą osobą, która moje wszystkie złe cechy stara się stonować i jest jakby moim drugim biegunem.
Teraz może w prawo tutaj na ten.
Nie, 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 absolutnie.
Ale tu, tu.
Jedziemy prosto.
Jest pilotem naszych wszystkich wyjazdów przy swojej znakomitej orientacji w terenie, kiedy to można ją do lasu wyprowadzić dwa razy, zakręcić w koło, już kompletnie nie wie, w którą stronę iść.
Tak naprawdę to dokąd jedziemy?
No to, to, to ty wiesz przecież, dokąd jedziemy.
Do miasta.
Zdarzyło jej się kilkakrotnie poprowadzić mnie, że z jakiegoś miasta nie mogliśmy przez kilka godzin wyjechać.
Skręcamy w prawo.
To jak mam... Co ty wyprawiasz?
Nie, w prawo, w prawo.
Ale to nie w tą stronę jedziemy w ogóle.
Ale żeśmy się wpakowali ładnie.
No.
Trzeba było pojechać w lewo.
Florek, ale korek.
Mateusz, wysportowany, silny aktor, wspaniale pływa. Przez długi czas przyglądał się, jak jeszcze był dużo mniejszy, chodziliśmy do pizzerii włoskiej w Szczecinie. No i stawał bardzo często za tą szybką, patrzył, jak tam to ludzie robią, już teraz wiem dlaczego on po prostu uczył się. I wyrósł z niego naprawdę niezły, niezły fachman od pizzy. Robi moim zdaniem najlepsze ciasto tutaj w okolicy. Pierwsze dziecko zupełnie się nie zajmowało wędkarstwem, drugie miało być chłopcem. Niestety okazało się dziewczynką, ale po jakimś czasie się okazało, że to wcale źle nie wyszło, bo Balbina jest wędkarką i to naprawdę taką, że już przebija mnie czasami.
No, może spełnią nam się trzy życzenia. Tak.
Ciekawe, które z trzech życzeń to wygrane nagrody. Samochód dla Szymona, pralko-suszarka dla Małgorzaty Skuter dla Balbiny i D V D dla Mateusza.
Proszę zdjąć opaski. To jest Amadeusz, rekordzista książki Guinnessa.
Pięknie.
Amadeusz, proszę bardzo.
Czy to wszystko my mamy zrobić?
To chyba wystarczająco. Czy coś więcej ma jeszcze Amadeusz zrobić?
Nie, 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 nie.
Doda- Dodatkowy element. To wystarczy. Dobrze, Amadeusz, poproszę cię o zaprezentowanie właściwej konkurencji.
Zadanie polega na pokonaniu wyznaczonej trasy na łyżworolkach. W jedną stronę slalom wokół ośmiu stożków, w drodze powrotnej slalom skrzyżny. Zadanie uważa się za niewykonane, gdy zawodnik się przewróci, pomyli sposób jazdy, potrąci którykolwiek ze stożków, zatrzyma się lub nie utrzyma tempa jazdy.
A, to już jest sztuka.
A to nie jest jeszcze takie straszne jak to pierwsze.
A kto z was spróbowałby wykonać tę konkurencję?
Ja, ja mogę, ja mogę.
Tak? Chciałem wam oś- oświadczyć, że ta konkurencja jest, Małgosiu.
O ja. No. Widzę to po oczach.
Nie, ja myślę...
Bingo?
Miałaś rację, ale nie do końca. Szymona.
Nie mam dziś.
Obok mnie Iwona, czy Szymon ma szansę zrobić tę konkurencję? Trudna jest, nie da się ukryć.
Ja myślę, że Szymon ze Szczecina najlepiej na rolkach wycina.
Proszę. Jeśli państwo są tego samego zdania, a może wręcz przeciwnie, zapraszamy do udziału w naszym konkursie es em esowym. Informacje na temat es em esów na dole ekranu. Rodzina państwa Piotrowskich ze Szczecina. Naprawdę muszę powiedzieć, że podziwiam przygotowanie całej drużyny. Wszyscy w koszulkach z rysunkami mleczki.
Nie? Pana Sawki?
Nie.
Sawka? Myślałem, że to mleczko.
Oczywiście Szczecin to Sawka.
Ach, przepraszam, a jesteśmy w Krakowie, stąd pomyślałem sobie, że może mleczko.
Konkurencja przyjechała.
Poproszę o powstanie drużyny. Tak się prezentuje drużyna ze Szczecina.
To jest właśnie ta ekipa, z którą spędzacie, domyślam się, wiele czasu wspólnie. Muzykujecie, gracie, śpiewacie, ale czy jeździcie na rolkach? Szymon.
Na rolkach to ja jak po pierwszy raz niedawno zacząłem. To na filmie będzie widać, że pierwszy raz.
Przekonałeś do tej dyscypliny sportu, no bo tak, tak trzeba powiedzieć. Rodzinę, znajomych?
Tak, ja tutaj pragnę pewne oświadczenie wygłosić. Otóż nie jestem przedstawicielem żadnej firmy produkującej rolki, ale chciałem powiedzieć, że jest to tak znakomity sport, że powinni wszyscy go uprawiać. Ja miałem wielokrotnie problem z tym, co zrobić ze swoim czasem niedługim na to, żeby się trochę poruszać. Jak widać, mam trochę nadwagi i powiem, że to jest no, rewelacyjny sport.
Balbina, ty jak włożyłaś pierwszy raz rolki na nogi, próbowałeś pokonać tę trasę, muszę powiedzieć, duża katastrofa.
No, no była katastrofa, no ale jakoś się udało. Przecież człowiek się uczy na błędach.
A potem jeździłaś?
No, potem jeździłam tą taką, takie cosik, to już robiłam właściwie bardzo dobrze.
Prędzej się nauczyła niż ja.
No, to, to tak, ale to slalom to nie tak bardzo.
Mateusz, twoje postępy w tej dziedzinie?
Yy, żadne.
Nie jeździłeś w ogóle?
Nie. Ja to głównie kamerę trzymałem.
No wiesz co, wstyd.
W ogóle większość filmu to jest moja zasługa.
Aha. Aha. Zapraszam na film Mateusza.
No coś ty się zgłosił do tego, jak tak tego nie wykona. Chodź, pójdzie. Pięknie, pięknie. Tata, uważaj!
Czekaj, blokada. No, no weź się puść i, i stój.
No, chyba dobrze zaczęliśmy.
Boże.
O Jezu. To, zobaczcie, ee, chłopaki jeżdżą we, w tym, w Paryżu pod Palais de Chaillot. Zobaczcie, jak oni jeżdżą. Tak się jeździ tam. Patrzcie teraz. I to nie jest osiem kubeczków, to jest trochę więcej niż osiem. Taki numer, gdyby mi kazali zrobić, to już jestem ugotowany. Zresztą to, co mam zrobić, to prawdopodobnie też się ugotuję. Nigdy mi do głowy by nie przyszło, że ja będę wykonywał podobne ćwiczenia.
Mhm.
O, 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 patrz, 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 patrz tego mistrza. Ależ nie... Ach, tu już mi się poplątało. No dwa przewrócił czy trzy, ale wściekły.
Uuu, brawo!
Czyli to znaczy, że to już nam nie jest potrzebne. No jest poduszka, widzisz? I tu by się poduszka przydała.
Cicho, nie ma kosmonautów i nie ma Miłosza. Cicho, szana, cicho, szana i zima. Nie ma słowackiego, nie ma wina. Na ulicach cicho, na chodnikach cicho, pojeździ tatulo na łyżworolożach. Na ulicach cicho i w ogóle nic nie ma, ani Fabi, ani kina domowego nie ma.
No jak najcichej. No nie, no nie, to jest zboczenie zawodowe. Ja tutaj, Holender, biegam po sklepach w tej powrotem od domu do sali, żeby ci pomóc w jakiś sposób, a ty co? No kurczę, nie no, Szymon, uwagi trochę więcej.
Proszę, już dalej ćwiczę.
No osłabiasz mnie zupełnie.
Ja nie mogę bez...
Chyba nie chcesz się zbłaźnić
Ja bez pracy nie mogę po prostu, no. A to są nasi znajomi z chóru. Jeszcze niedawno ja w ogóle pierwszy raz rolki miałem na nogach. Umiecie coś takiego zrobić?
Szymon, potrójny salto. Takiego czegoś nie umiem.
Tata, to jest twoja, wiesz co.
Co? Co?
Dawaj.
Szymon, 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 Szymon!
Mateusz, ile dni zajęło ci przejechanie ze Szczecina do Krakowa?
Ruszyłem tydzień temu.
No to gratuluję. Jak nogi? W porządku?
No, bolą trochę.
Różnica kolosalna między tym, co działo się na początku, bo rzeczywiście chyba po raz pierwszy miałeś rolki na nogach, a tym, co było po tygodniu.
Tak, tak. Pierwszy moment był taki tra- dosyć tragiczny, zresztą to, to było widać, ale okazało się, że pewnych rzeczy się nie zapomina. trzydzieści dwa lata temu, mniej więcej tak liczyłem, przypominałem sobie, jeździłem na łyżwach i muszę powiedzieć, że to jednak zaprocentowało.
W takim razie już niedługo przekonamy się, jakie są efekty tej ciężkiej pracy. W tej chwili zapraszam Państwa na reklamy. Szymon już niedługo rozpocznie swój slalom na rolkach. Przygotowywał się do tego przez tydzień praktycznie od zera, dlatego że no wcześniej było trochę łyżew. E, konkurencja podobna, chociaż rolki mają swoją specyfikę. Inaczej się hamuje chociażby. Inna jest, inna jest technika hamowania.
Tak, tak. Próbowałem to hamowanie takie, jak robią często sędziowie na meczach hokejowych, ale tak, nie, nie, na tym się nie da niestety.
Z poślizgiem. Ale z drugiej strony nie ma również e, hamulca takiego, który e, czasem bywa przymocowany do...
To znaczy on jest w sprzedaży zawsze w komplecie, ale przy tej konkurencji nie można go używać, bo skręcając mógłby, mógłbym zawadzić o niego. Także został zdemontowany.
Małgosiu, e, wiem, że czekasz na to pytanie. <laughs> A co robiłeś wtedy, kiedy Szymon ćwiczył?
Myślałam, że mnie zaskoczysz. No Cóż robiłam? Nic, yy, wydawać się mogło już nic szczególnego, ale jednak no, pierwsze dni były mocno takie eksploatujące mnie fizycznie, no to w nieskończoność trzeba było te kubki podnosić, przesuwać w odpowiednie miejsca, także odbiło się to na moim kręgosłupie. Poza tym, no tak, trzeba było zagrzewać e, zawodnika do boju, e, gasić
Rozumiem.
Podnosić.
frustrację, no bo to różne bywały nastroje. No był tydzień ochrony dla Szymona.
No i właśnie, i to jest to pytanie. Czy stanie na wysokości e, zadania? E, takie zdanie jest na bluzce. Na bluzce stań na wysokości zadania. Szymon, to zadanie jest dla ciebie. Już za chwilę przystąpisz do dzieła. Teraz zapraszam do obejrzenia nagród. Przypomnę, Szymon, rodzinny samochód Skoda Fabia. Małgorzata, pralko-suszarka. Balbina, skuter. Mateusz, D V D.
Nie wiem, czego się życzy w takiej sytuacji, czy połamania kółek, a zresztą życzcie, czego chcecie. Bardzo proszę.
Do przodu.
Szymon, zapraszam cię do siebie. Rozpoczyna się twoje zadanie. Proszę bardzo. Przypomnę. Zadanie polega na pokonaniu wyznaczonej trasy na łyżworolkach. W jedną stronę slalom wokół ośmiu stożków, w drodze powrotnej slalom skrzyżny. Zadanie uważa się za niewykonane, gdy zawodnik się przewróci, pomyli sposób jazdy, potrąci którykolwiek ze stożków, zatrzyma się, nie utrzyma tempa jazdy jak podczas prezentacji. Czy wszystko jest jasne?
Tak.
Za chwilę Szymon rozpocznie swoje zadanie. Kończymy nasz konkurs es em esowy. Dziękujemy za es em es. Domyślam się, że potrzebujesz trochę czasu na przygotowanie się. Tak. Proszę bardzo. Możesz chwilę rozgrzać.
Dziękuję. Jestem gotów.
Szymon, to jest twoja chwila prawdy.
Rób się gęsto! Ale mocno się zdenerwowałeś.
No.
Ale się zdenerwował jednak.
Właśnie teraz możecie iść do swoich nagród.
Ale ja muszę pojechać do swoich nagród na łyżworolkach.
No. Ale numer.
Siadaj.
Tak, tatuś poczuł, udało się! Balbina!
Zapraszam jeszcze na chwilę do mnie. Był taki moment w środku trasy, że, że omsknąłeś się dosłownie przejeżdżając tuż, tuż obok, e, ale slalom, slalom pozostał.
Tak.
E, e, to był, to był dokładnie włos i ten włos zdecydował o tym, że się udało.
Włos. To był włos.
Jeszcze raz wielkie brawa. Dziękuję pięknie. Udało się. Szymon pokonał tor. Jak trudne zadanie miał Piotr, wystarczy wsiąść na swój rower i spróbować skrzyżować ręce na kierownicy. Tylko uważajcie na siebie. Za tydzień będą nowe zadania. Do zobaczenia w następnej chwili prawdy.